Jak zapewne nie każdy wie, program Wstawaj Szkoda Dnia ma swój, jak to się fachowo nazywa, profil na portalu społecznościowym Facebook. Jest to profil pełną gębą, są tam nasze zdjęcia na tym profilu właśnie, przeważnie przodem, widać dokładnie nasze piękne emfasy. Ale nie każdy uczestnik czy użytkownik Facebooka, czy tam naszej klasy zdaje sobie sprawę z tego, że prekursorem portali społecznościowych był, <laughs> chcę tu być skromny, no i powiem tak, jakby to moi koledzy powiedzieli, był nasz redakcyjny kolega Tomasz Olbratowski. Tomku, jak to było, nie? No, na obozie harcerskim wędrownym Przemyśl Sanok między siódmą a ósmą klasą podstawówki jako jedyny miałem oryginalne portale, konkretnie Wranglery. I to jeszcze malowniczo połatane. A trzeba wam wiedzieć, że byliśmy wtedy hipisami. Długie włosy mieliśmy, na przedramieniu pacyfki mieliśmy wyrzezane z zaostrzoną zapałką i zabarwione fioletem gencjana, a przede wszystkim druchnę drużynową z parasolem, więc było co kontestować. Mieliśmy cel i brudne nogi. Jako środka odurzającego używaliśmy oranżady w proszku. Dealerem była gminna spółdzielnia Samopomoc Chłopska, popularny G S, G S jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. No i ja te swoje oryginalne portale, wranglery połatane pożyczałem kolegom, żeby się poczuli prawdziwymi hipisami. Takie byliśmy dzieci łaty. No i oni wchodzili w te moje portale i dlatego można powiedzieć, że były to portale społecznościowe, bo korzystała z nich cała nasza trzyosobowa obozowa społeczność hipisowska. Dzięki tym portalom miałem tyle orężady w proszku, że mi się przez włosy wylewała. Mega hype! Kiedy więc korzystacie z portali społecznościowych, pamiętajcie, od kogo to się zaczęło. Dziękujemy, Tomku, zdajecie się teraz mówić. Proszę, nie ma za co. Niech będzie na zdrowie.